Siemanko drodzy widzowie, z tej strony Arrowshrimp. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, jak moje akwarium zmieniło się w dżunglę. Oglądajcie mnie do końca. Moja 112-litrowa dżungla. Oczywiście według mnie dżungla. Do tej pory robiłem już sporo razy przycinkę roślin i wyrzuciłem mnóstwo roślin pływających, bo tutaj występował istny gąszcz. Rybki nie miały miejsca do pływania. Teraz zafundowałem im większą przestrzeń, to czują się lepiej. Mogą się poganiać. Słuchajcie, dawno się nie pokazywałem, nic ciekawego Wam nie wrzucałem na YouTube'a. Cóż nowego? Z nowości to widzicie, że przybyło roślin, mnóstwo ich porosło. Ta żabienica już wychodzi mi z akwarium. Urosły jej nowe pędy i kwitnie na zewnątrz. Tego to nie uchwyca telefon wprawdzie, ale już wystaje ona na dobry, no około metra ponad akwarium. Z lewej strony też rósł pęd z około 5 żabienicami. Obciąłem je, część zasadziłem na trzeci plan. To jeszcze są małe, zanim urosną, trzeba poczekać. Co do rybek, to małe się ciągle kocą, jest sporo na rybku. Zrobię może przybliżenie, żebyście lepiej zobaczyli. Postawię statyw o tak. Platki się ganiają. No, akwarium rozwija się dobrze. Jestem jak na razie zadowolony z tego zbiornika. Co do minusów, to na pewno będę musiał pomyśleć nad światłem, bo już świetlówki mają sporo miesięcy, około 2 lat myślę. I już tak nie doświetlają mi zbiornika. Pewnie wymienię lampę na LEDową. Myślałem o Hihirosie, ale możecie dać znać w komentarzach, czy ta lampa Hihiros B601 albo A601, czy waszym zdaniem jest ok. Czytałem opinię na jej temat i ma dobry wskaźnik par.
Co do samego akwarium, to praktycznie nie zmieniłem metody prowadzenia. Troszeczkę ograniczam podmiany, bo 2 razy w miesiącu robię maksymalnie podmiany. Tak jak kiedyś pokazywałem Wam na wstępie film, tak dalej prowadzę baniak. Dolewam mikro, makro, tylko że ograniczyłem, bo zobaczyłem, że miałem wysyp glonów. Te rośliny, co obecnie mamy, nie są wymagające, dużo mi nie konsumują. Mikro, makro. Dolewam też węgiel w płynie. Od czasu do czasu bardzo rzadko bakterie, bo już jest równowaga biologiczna. Do filtra wcześniej włożyłem ceramikę i oczywiście są gąbki od Aquaela. Pokażę Wam filmik z karmienia.